Dosłownie tak, jakbyś był na pustyni, cały czas spragniony i wreszcie masz tę wodę, więc ją pijesz. Nie masz czasu na myślenie o niej. Nic nie jest teraz ważniejsze niż to. I bądź absolutnie i totalnie zachłanny na wolność. Teraz. Poczujmy to zespolenie, tę jedność, ten odpoczynek, tę lekkość, ukojenie, wolność, prawdę, szczerość. Dosłownie w taki sposób, gdybyśmy nie mieli czasu już praktykować, gdybyśmy nie mieli czasu czekać siedem dni, tydzień, rok, nawet dzień, gdybyśmy nie mieli czasu czekać nawet godzinę, czego pragniesz, do czego twoje serce woła, do czego teraz wołasz. Więc musi być gdzieś w środku jakiś rodzaj przeczucia albo poczucia, po pierwsze, że to jest możliwe, a po drugie, że może już to w sobie masz. Więc na satsangu będziemy cały czas iść na skróty, bo nie chcemy czekać na to. Nie chcemy czekać. Nie chcemy do, tylko chcemy już, teraz. Więc jest taki może pomysł, że po odosobnieniu poczujesz ulgę. Nie czekaj na po. To jest ten moment. Więc kontaktuj się z tą naturalną przestrzenią w sobie, bo nie ma nic więcej. Nasze życie mogłoby być tylko cały czas uciekaniem od tego, a teraz przyjechaliśmy tu, bo nie chcemy już więcej czekać ani uciekać. Więc ten impuls, który się wyrywa do, ten impuls uciekania, dążenia, dochodzenia, niech ten impuls odetchnie.
Ten impuls teraz odpuść. Więc to jest troszeczkę tak, jakby teraz małe takie dziecko nam się w środku kręciło, kręciło, nie może wysiedzieć, nie może wysiedzieć, nie może wysiedzieć, nie może wysiedzieć. A ty mówisz usiądź i zobacz, że możesz. Zobacz, że możesz. I nie wiesz, w czym jesteś, na szczęście nie musisz wiedzieć teraz. Niczego więcej. Odpoczywamy od uciekania, odpoczywamy od dążeń. Odpoczywamy od umysłu. I ma, nie, na tyle nie ma w tej chwili czasu, że nie ma czasu na stosowanie tego teoretyczne. Nie ma teraz już czasu na teorię. Więc zdejmij tę teorię teraz. Zdejmij ten bagaż. Już nie jest potrzebny. I nawet jeśli głowa mówi, nie może być tak łatwo, to nie jest takie łatwe, nie słuchaj. To właśnie jest tak łatwe. Tak jakbyś nie miał już czasu więcej słuchać umysłu. Nie masz czasu już tego słuchać. Dosłownie tak jakbyś był na pustyni, cały czas spragniony i wreszcie masz tę wodę, więc ją pijesz. Nie masz czasu na myślenie o niej. Nie masz czasu na nazwy. Albo udawanie, że nie wiesz, o czym ja mówię. Albo że czegoś nie rozumiesz. Dobrze rozumiesz i dobrze wiesz. Nic nie jest teraz ważniejsze niż to.
I bądź absolutnie i totalnie zachłanny na wolność. Teraz. Więc jeśli się zaczyna proces otwierania i odpuszczania, to po prostu się poddaj. Nie ma czasu na praktykę. Nie ma czasu na ćwiczenia. I nie ma czasu na opowieść o tym, co teraz się dzieje. Nic się nie dzieje. Nie masz czasu opowiadać sobie. Wolisz iść do źródła. Nawet nie wiesz, że idziesz do źródła, więc nie ma żadnej nawet reakcji. Więc tak jakbyś miał, dosłownie miała stąd wyjść, będąc. Poczuj przestrzeń i obecność. Nie myślenie o niej. Nie masz na to czasu. Nie masz czasu na myślenie o obecności, ani o przestrzeni. Przestrzeń niezajęta.
Gdzie się już ci nie chce myśleć. Szkoda lekkości. Nie masz czasu myśleć o tym, jak ta przestrzeń smakuje. Nie masz czasu. Oddajesz się temu, nie wiedząc czemu. Więc jak umysł wraca i znowu zaczyna jednak zajmować przestrzeń opowieścią, rozprosz te chmury obecnością, przenikaniem, nie wiedzą, nie znanym. I bez analizy, pozaumysłowo, pozapercepcyjnie, poczuj, jak to jest. Po to, żeby umieć i uczyć się w jakimś stopniu tam wracać przytomnie, odpoczywać, przypominać sobie bazę siebie.
Naturalne połączenie, naturalną jedność, naturalne jedno, naturalne niepodzielenie. To, co pierwsze, to, co zawsze, to, co nie umiera, nie rodzi się, nie bywa, a jest. I najpierw możesz mnie słyszeć słowami. Możliwe, że teraz jeszcze słyszysz mnie słowami. Za chwilę przestaniesz mnie słyszeć słowami. Będziesz mnie słyszeć sobą i mną. Jednym. Niepodzieleniem. Niedualnością. Być może na umyśle te słowa robią jakieś wrażenia, wydają się jakieś, ale to ty je widzisz. To ty jesteś wcześniej. Więc najważniejsze będzie podczas całego tego odosobnienia to, co wcześniej. Więc teraz chciałam uwrażliwić nas na, na tą przestrzeń, na nasz stan naturalny i będziemy się na to uwrażliwiać, czy unaoczniać, uprzytomniać codziennie. I w zasadzie każde, każda z medytacji satsangu, który tu będzie miał miejsce, ma to na celu. Będziemy uwrażliwiać się i przypominać sobie nasz stan naturalny, ale nie pamięcią, lecz stanem naturalnym. Nie umiejętnością, ale obecnością, byciem tym. I zaznajamiając się z tym z powrotem, bo to jest coś, co zawsze w sobie mamy, Pozwalać sobie odprężyć się w tym i zobaczyć, że jest w ten sposób bezpiecznie. Więc czasem bywa, że jakiś czas mija, kiedy umysł, który umysł potrzebuje, by się pogodzić też. Natomiast tutaj w trakcie tych naszych spotkań będzie ważna nasza przytomność, uważność, szczerość, obecność, otwartość, gotowość, a jednocześnie być może potrzebna będzie determinacja, pytanie, obnażenie jakiegoś pragnienia czy, czy dążenia. Ale jesteśmy wśród swoich, jesteśmy w domu, więc jest absolutnie bezpiecznie, byśmy mogli się przyjąć. I wszystko, co będzie w trakcie tych dni najbliższych potrzebne.